Historia chińskich okrętów szturmowych to historia spektakularnej transformacji odzwierciedlającej błyskawiczny wzrost znaczenia Chin jako globalnej potęgi morskiej. Niegdyś zależna od zagranicznych technologii i o ograniczonych możliwościach, chińska marynarka wojenna przekształciła się w nowoczesne siły projekcyjne z okrętami szturmowymi zdolnymi do konkurowania z głównymi międzynarodowymi marynarkami wojennymi. Rozwój ten nie ogranicza się do postępu technologicznego, ale ilustruje również strategiczne ambicje Pekinu, aby wzmocnić swoją suwerenność, rozszerzyć wpływy i stać się kluczowym graczem na arenie światowej. Przyjrzyjmy się więc bliżej tym wydarzeniom w kolejnym odcinku na kanale aTech. Zaczynajmy! Czym więc jest okręt szturmowy? Są to różnego rodzaju okręty wojskowe przeznaczone do misji ataku i lądowania. Okręty te mogą obejmować lotniskowce, śmigłowce, krążowniki szturmowe, fregaty szturmowe i inne typy okrętów bojowych. Ale tutaj będziemy mówić bardziej szczegółowo o amfibijnych okrętach szturmowych, które są szczególnym rodzajem okrętów szturmowych zaprojektowanych specjalnie do operacji amfibijnych. Są one wyposażone do transportu i lądowania żołnierzy, pojazdów i sprzętu wojskowego z morza na ląd. Ich funkcje często obejmują pokład lotniczy dla helikopterów i dronów, umożliwiający operacje powietrzne i wsparcie logistyczne. Istnieje również zalewana płyta postojowa, która umożliwia rozmieszczenie pojazdów amfibijnych i jednostek desantowych bezpośrednio ze statku na brzeg. Ponadto okręty desantowe mogą przewozić żołnierzy piechoty morskiej, czołgi, pojazdy opancerzone i inny sprzęt wojskowy wymagany do operacji desantowych. Są one również wyposażone w systemy obrony bliskiej, działa i systemy rakietowe do obrony przed zagrożeniami z powietrza oraz morza. Oprócz misji bojowych, okręty te mogą być wykorzystywane do misji humanitarnych, pomocy w przypadku katastrof oraz wsparcia logistycznego. Przyjrzyjmy się zatem bliżej ewolucji chińskich okrętów desantowych, ponieważ na przestrzeni lat znacznie się one rozwinęły, zaczynając od bardzo skromnych jednostek po aktualnie morskie potęgi. Okręty typu 071 są pierwszymi nowoczesnymi amfibijnymi okrętami szturmowymi chińskiej marynarki wojennej pod względem zaawansowanych możliwości i zintegrowanych technologii z możliwością przewożenia czołgów i pojazdów bojowych. Okręty zostały zbudowane przez Hudong Zhonghua Shipbuilding w Szanghaju i weszły do służby w 2007 roku. Są one przeznaczone do operacji amfibijnych i mogą przewozić kombinacje piechoty morskiej, pojazdów, pojazdów desantowych oraz śmigłowców.
Ich wyporność wynosi 25 tysięcy ton przy pełnym załadowaniu, długość 210 metrów, a prędkość 25 węzłów, czyli 46 km na godzinę. Typ 071 posiada kabinę załogi, zalewany falochron i hangar dla śmigłowców. Może pomieścić do 4 śmigłowców Harbin Z-8 i transportować do 800 żołnierzy piechoty morskiej. Okręt jest również wyposażony w 4 poduszkowce typu 726, które mogą przenosić pojazdy lub Marines na brzeg z dużą prędkością. Jeśli chodzi o uzbrojenie, typ 071 jest wyposażony w 76 mm działo AK-176 i 4 30 mm systemy obrony bliskiej AK-630 do obrony przed zagrożeniami powietrznymi i rakietowymi. Posiada również 4 wyrzutnie wabików typu 726-4, które zwiększają jego przeżywalność w starciu z pociskami przeciwokrętowymi. Pierwszy chiński okręt tego typu został zaprojektowany w celu zaspokojenia rosnących potrzeb chińskiej marynarki wojennej w zakresie projekcji siły oraz wsparcia logistycznego. Pierwszy okręt tej klasy, Kunlun Shan, został zwodowany w grudniu 2006 roku i wszedł do służby w listopadzie 2007 roku. Od tego czasu zbudowano kilka innych okrętów tej samej klasy, które zostały oddane do użytku w latach 2011-2018. Wcześniej istniał już typ 073, ale brakowało mu zaawansowanych możliwości i zintegrowanych technologii. Okręty te zostały opracowane w latach 60. XX wieku, aby zaspokoić rosnące potrzeby chińskiej marynarki wojennej w zakresie projekcji siły i wsparcia logistycznego. Pierwszy okręt tej klasy, typ 073L, został zwodowany w sierpniu 1969 roku i oddany do użytku w grudniu tego samego roku. Jego wyporność wynosiła 850 ton z pełnym obciążeniem, długość 69 metrów, a prędkość 15 węzłów, czyli 28 km na godzinę. Typ 073 ma składaną przednią i tylną burtę, co umożliwia szybki rozładunek cystern i pojazdów. Może przewozić do 10 czołgów i 200 żołnierzy piechoty morskiej lub 82 transportery opancerzone i 500 ton ładunku. Okręt jest również wyposażony w dwa działka 37 mm i dwa działka 25 mm do obrony przed zagrożeniami powietrznymi i rakietowymi. Jeśli chodzi o napęd, typ 073 posiada dwa silniki wysokoprężne D39, z których każdy rozwija moc 1617,6 kW, czyli 2169,2 koni mechanicznych. Okręt może przewozić dwa LCVP do przerzucania żołnierzy i pojazdów na wybrzeże.
Istnieje również typ 072, seria okrętów desantowych zaprojektowanych w celu zastąpienia starych amerykańskich okrętów desantowych z czasów II wojny światowej. Pierwszy okręt tej klasy, Yuntaishan, został zwodowany w październiku 1977 roku i oddany do użytku w listopadzie 1978 roku. Okręty te były wykorzystywane przez chińską marynarkę wojenną do transportu czołgów i oddziałów i odegrały kluczową rolę w zdolnościach amfibijnych marynarki wojennej. Przy wyporności 4170 ton z pełnym obciążeniem i długości 120 metrów, jego prędkość wynosi 18 węzłów, czyli 33 km na godzinę. Okręt posiada składany przedni i tylny rewers, umożliwiający szybkie lądowanie czołgów i pojazdów. Może przewozić do 10 czołgów i 200 żołnierzy piechoty morskiej lub 82 transportery opancerzone i 500 ton ładunku. Okręt jest również wyposażony w 4 działa 57 mm i 4 działa 25 mm do obrony przed zagrożeniami powietrznymi i rakietowymi. Jeśli chodzi o napęd, typ 072 jest napędzany dwoma silnikami wysokoprężnymi 12E390, z których każdy rozwija moc 9600 koni mechanicznych. A do tego wszystkiego okręt może przewozić dwa LCVP do przerzucania żołnierzy. Innym przykładem są okręty typu 075, największe amfibie chińskiej marynarki wojennej. Zostały one zbudowane przez Hudong Zhonghua Shipbuilding w Szanghaju. Pierwszy okręt tej klasy, Hainan, został zwodowany we wrześniu 2019 roku i wszedł do służby w kwietniu 2021 roku. Jego wyporność wynosi od 36 tysięcy do 40 tysięcy ton, długość 232 metry, a prędkość 20 węzłów, czyli 37 km na godzinę. Ma ciągły pokład lotniczy o długości 226 metrów i szerokości 36 metrów, umożliwiający jednoczesną pracę kilku śmigłowców. Może pomieścić do 28 śmigłowców różnych typów, w tym śmigłowce transportowe, bojowe i ratownicze. Okręt posiada również zalewaną płytę postojową do lądowania amfibii i pojazdów desantowych. Jeśli chodzi o uzbrojenie, typ 075 jest wyposażony w dwa 30 mm systemy obrony bliskiej HPJ-11 i dwa systemy rakiet ziemia-powietrzne HQ-10 do obrony przed zagrożeniami z powietrza. Okręt może przewozić do 60 pojazdów opancerzonych i 800 żołnierzy piechoty morskiej. Typ 075 odgrywa kluczową rolę w operacjach amfibijnych i projekcji siły chińskiej marynarki wojennej, umożliwiając Chinom projekcję swoich sił w regionie oraz na całym świecie. Oferuje w sobie dużą elastyczność operacyjną i może być wykorzystywany do misji bojowych, pomocy w przypadku katastrof oraz wsparcia humanitarnego. Jego wszechstronność jest jedną z jego największych zalet, dlatego stanowi tak dużą wartość w chińskiej marynarce wojennej. A to jeszcze nie wszystko.
Najnowszym z nich jest typ 076, który jest również najbardziej zaawansowanym z chińskich okrętów desantowych o zwiększonych możliwościach transportowych i pomocniczych. Okręty te zostały zaprojektowane do przewożenia i rozmieszczania pojazdów amfibijnych, helikopterów i bezzałogowych statków powietrznych i są uważane za znaczący postęp w stosunku do poprzednich chińskich okrętów amfibijnych. Jego wyporność wynosi 50 tysięcy ton przy pełnym załadowaniu, długość 252,3 metra, a prędkość 20 węzłów, czyli 37 km na godzinę. Posiada ciągły pokład lotniczy o długości 226 metrów i szerokości 36 metrów, umożliwiający jednoczesną pracę kilku śmigłowców i bezzałogowych statków powietrznych. Jest wyposażony w elektromagnetyczny system katapultowania dla dronów i system zatrzymywania do odzyskiwania pojazdów powietrznych. Okręt posiada również hangar dla śmigłowców i dwie duże windy hangarowe. Jeśli chodzi o uzbrojenie, typ 076 jest wyposażony w trzy systemy obrony bliskiej typu 1130 i trzy systemy rakiet ziemia-powietrze HQ-10 do obrony przed zagrożeniami z powietrza. Okręt może przewozić ponad 1000 żołnierzy piechoty morskiej i jest przeznaczony do misji bojowych, pomocy w przypadku katastrof oraz wsparcia humanitarnego. Pierwszy tego typu okręt został zwodowany dopiero 27 grudnia 2024, czyli naprawdę niedawno, i nosi nazwę Syczuan. Stanowi on znaczący postęp technologiczny dla chińskiej marynarki wojennej i znacząco wzmacnia jej zdolności amfibijne, jak i bezzałogowe, czyniąc z nich jedną wielką morską potęgę. Niesamowity postęp chińskich okrętów szturmowych symbolizuje wzrost znaczenia Chin, które są zdeterminowane, aby zabezpieczyć swoje regionalne interesy, jednocześnie zapewniając swoje wpływy w skali globalnej. Pekin nie tylko nadrobił stracony czas, ale także położył podwaliny pod marynarkę wojenną zdolną do zakwestionowania światowej równowagi geopolitycznej. Jest zatem jasne, że w przyszłości te okręty szturmowe będą odgrywać kluczową rolę w osiąganiu strategicznych celów Chin, definiując równowagę sił na oceanach oraz poza nimi.